Artur Kornik Sowiński po gali K S W czterdzieści dziewięć, witamy serdecznie.
Witam, witam.
Ciężka przeprawa z Normanem, jednak ta jego siła fizyczna i te kilogramy prawdopodobnie z tego catchweightu wzięte troszeczkę zrobiły robotę w tej walce.
No, był po prostu lepszym zawodnikiem tej nocy. Gratulacje dla Normana. On, on, no, on zawalczył tak jak chciał, ja zawalczyłem tak jak nie powinienem, no i po prostu był lepszym zawodnikiem. No.
Które elementy nie zagrały twoim zdaniem, czego nie robiłeś, a co powinieneś robić?
Znaczy za mało walki w walce było. No, <laughs> ta stójka owszem była na moją korzyść, ale ona była za krótka. Eee, za łatwo te obalenia oddawałem, no a w parterze za statecznie, za bardzo poddawałem się tej jego sile, tego, temu, no jego grze, tak, bo on wiedziałem, że będzie bardzo spokojny, będzie ciasny w tym parterze, będę czuł tę tą przewagę siły, no i więc ta siła mnie może nie zaskoczyła, aczkolwiek zaskoczyło mnie to, że ja <clears throat> bardzo słabo przeciw temu przeciwdziałałem.
A jak ty się czułeś siłowo? W ogóle czułeś, że możesz nawiązać z nim tą walkę i go przesweepować, czy jakkolwiek w ogóle przeciwstawić się siłowo, czy faktycznie mówisz, że nie zaskoczyła, ale czy czułeś tą jego siłę, czy faktycznie była zauważalna?
Tak, no przewaga siły, no to wiedziałem, że do, jeszcze przed pojedynkiem, że będzie na jego korzyść. E, udałoby się coś może wyczarować, żeby bardziej się podpalił i więcej tych ciosów wrzucił tak naraz, a on bardzo mądrze uderzał pojedynczymi ciosami i od razu automatycznie łapał znowu tą ciasnotę w parterze. No bardzo, bardzo gratuluję, no mądrze, mądrze zawalczył.
Jaki był w takim razie plan na walkę, jak teraz możesz już nam zdradzić?
Znaczy nie, no oczywiście wiadomo, przewidywałem, że w stójce będę lepszym zawodnikiem, no i ta stójka powinna bardziej ładniej pracować. No i już samo to, jak zbierałem się do akcji, mi bardzo się nie podoba. Załóżmy, no, akcja obrotowym łokciem, tam była bardzo spoko weszła, tylko zauważcie, że kurde, ja się do niej zbierałem trzy razy, zamiast to wziąć, zrobić za pierwszym razem. No mam do siebie duże pretensje, było za dużo kalkulowania, za dużo myślenia, za mało wojny.
Jaki teraz plan dalej?
No myślę, że trzeba zrobić krok wstecz. Moja walka miała być z Leszkiem Krakowskim na początku, no i wydaje mi się, że, że jeżeli Leszek jest chętny na to starcie, to ja oczywiście jak najbardziej podejmuję rękawice, a właściwie rzucam <laughs> rękawice Leszkowi Krakowskiemu i jeżeli podejmie, no to, to zróbmy tą walkę. No i po prostu Się okaże, no, no, dla kogo tam jest jeszcze walka o szczyt tej, tej, tej kategorii lekkiej.
Prawdopodobnie e, o wakujący pas e, zmierzy się Marian Ziółkowski z Normanem Parke. Rozmawialiśmy o tym przed, e, więc teraz chciałbym Cię zapytać, jeżeli do takiego pojedynku dojdzie, to jak Ty byś go e, typował, biorąc oczywiście pod uwagę fakt, że walka będzie absolutnie w niezmienionym limicie wagowym, tylko do siedemdziesięciu kilogramów, jak na pojedynek o pas przystało.
No, zejdzie Norman? <laughs> Myślisz, że...
Mówi, że zejdzie.
<laughs> No wiesz co, no, <laughs> bo, bo, bo dwa razy jak nie robił kategorii lekkiej, to też mówił, że zejdzie, więc, więc wiesz, no nie no, jeżeli by do takiej walki doszło, no to yy, inaczej, no, no ja wiem, co znaczy robić ostatnie kilogramy, bo walczyłem w kategorii piórkowej, wiem, jak mnie to wykańczało i, i tutaj no, zależy, jak mądrze Norman do tego podejdzie, jak mądrze zrobi tą wagę, no bo to potrafi zrobić oczywiście e, dużą przewagę, jeżeli się mądrze wagę zrobi, no ale potrafi też nas zabić w walce.
To prawda, no.
No ja doskonale wiem, że jak, jak wyglądałem, e, po prostu jak się czułem z Parnasem, kiedy walczyłem po raz ostatni w kategorii piórkowej, to ja byłem po prostu w zwolnionym tempie i no, czasami, tak jak mówię, no te kilogramy robią, robią różnicę, jeżeli no, nie, nie zbijamy ich za dużo.
To czego byś, co byś polecał Marianowi, na co powinien uważać i z jakich swoich atutów korzystać, żeby wygrać ten pojedynek?
No, no Marian no, ostatnio pokazuje się bardzo z, z dobrej strony. Yy, stójkowo i wiadomo parterowo też jest bardzo dobrym zawodnikiem. Yy, więc tutaj no, jak najbardziej absolutnie bym Mariana nie skreślał w walce z Normanem. Wydaje mi się, że oczywiście Norman jest jak najbardziej solidnym zawodnikiem i naprawdę mocnym zawodnikiem, ale no, no, jak każdy jest do pokonania.
Jak się czujesz w ogóle w tej wadze?
Wiesz co, dziwnie, bo <laughs> czułem się zdecydowanie za słaby na, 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 na... Ja e, powiem tak, no jak przyjechałem do K, na K S W do hotelu w, w czwartek i przywiozłem pół kilo, <laughs> pół kilo e, nadwagi, no to, to już wiedziałem, że, że, że coś jest nie tak, bo zazwyczaj przywiozłem jakieś osiem, <laughs> czy tam już w lekkiej może powiedzmy cztery, a jednak tutaj pół kilo, e, no to no nie, no na szczęście nie ma kategorii siedem cztery, ja w niej nie walczę. No. <laughs> Fajna przygoda, ale to też pokazuje, jak już M M A poszło do przodu, no i teraz każdy musi zbijać, no, ponieważ no, no w walce no, te kilogramy przy równym poziomie mają znaczenie, tak? No, nie, nie mają znaczenia wtedy, kiedy jest poziom jakiś e, różny, tak, no bo no, przykładowo, no nie wiem, dzisiaj e, Akop na przykład przegrał, mimo że był zawodnikiem e, cięższym, tak? Po prostu no Czasami te kilogramy nie mają znaczenia, ale, ale przy wyrównanej, przy wyrównanym poziomie, przy wyrównanej walce, szczególnie kiedy jest element parteru, no to te kilogramy ważą, ważą i robią znaczenie.
To jeszcze zapytam, czy zdążyłeś zobaczyć jeszcze jakieś inne walki na tej karcie dzisiejszej?
Wiesz co, pierwszą Leszka Krakowskiego zobaczyłem, no bardzo fajna wojna, super e, <laughs> zawalczyli, bardzo, bardzo mi się podobała ta walka, pełna no, zwrotów akcji. No i teraz Michała, no niestety no, no nie jest to jakoś chyba Dzień Polaków dzisiaj.
Niestety, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo, jeszcze chciałem podziękować i pozdrowić wszystkich, którzy trzymali za mnie kciuki. Ja wiem, że faworytem w tej walce nie byłem, ale mimo to mnóstwo osób trzymało za mnie kciuki. Jestem dumny z tego, że no, poprzez to, że już no, troszkę walczę, bo to była moja chyba siedemnasta walka w K S W, dorobiłem się takich fanów, że wspierają mnie, tak? A wsparcie fanów nie jest tylko wtedy, kiedy się wygrywa, ale też wtedy, kiedy właśnie, no, powiedzmy, noga się podwinie i się czasami spada, więc serdecznie, serdecznie dziękuję moim fanom, że nie są chorągiewkami i że mi kibicują na dobre i na złe. Dzięki bardzo.